27 listopada był wyjątkowym dniem dla społeczności Józefowa. Punktualnie o godzinie 14 w gimnazjum imienia Łączniczek Armii Krajowej pojawił się prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. W uroczystości wzięły udział lokalne władze, radni, parlamentarzyści, a także wojewoda mazowiecki.
Witam serdecznie wszystkich przybyłych. Witam parlamentarzystów Polski, europarlamentarzystów, ministrów kancelarii pana prezydenta, pana wojewodę mazowieckiego, przedstawicieli pana marszałka województwa mazowieckiego. Witam wszystkich samorządowców powiatu otwockiego, w tym również wszystkich samorządowców z Józefowa, których
Powitaniem prezydenta zajął się burmistrz Stanisław Kruszewski. Przypomniał też pokrótce historię Józefowa.
bardzo się cieszymy, że wśród wielu zajęć, obserwujemy to choćby w telewizji, znalazł pan chwilę czasu, aby odwiedzić nasze, a może i swoje miasto, z którymi na pewno łączą pana wspomnienia. Mamy nadzieję, że miłe, bo już rozmawialiśmy o tym przez chwilę. Józefów Letnisko, proszę państwa, nam się zawsze kojarzy z Michałem Andriolim. Założył to niewielkie letnisko w oryginalnym stylu architektonicznym, zwanym dzisiaj Świdermajer, od przepływającej chyba przez Józefów rzeki Świder. Dziś mieszkają tu między innymi artyści, piosenkarze, aktorzy, poeci, słowem twórcy. Józefów inspiruje. Możemy dzieje naszego miasta podzielić jakby na dwa okresy. To, co było w pierwszych 50 latach ubiegłego wieku i to wszystko, co się działo po tym. Bo chcę Państwu przypomnieć, że nasze miasto 7 lipca roku 1962 dekretem Rady Państwa otrzymało prawa miejskie. W owym czasie w naszym mieście zamieszkiwało 17 tysięcy osób.
Później nastąpił dramatyczny odpływ ludności do Warszawy, ale stosunkowo niedawno znowu trendy się zmieniły. Józefów zaczął być lubiany, szanowany i w dniu dzisiejszym, na dzień dzisiejszy mieszka nas około 20 tysięcy mieszkańców.
Prezydent otrzymał symboliczne klucze do bram miasta, którego mieszkańcem był w latach 1956-59. O uhonorowanie Bronisława Komorowskiego wnioskował burmistrz Stanisław Kruszewski. W swoim przemówieniu prezydent Komorowski nawiązał do dzieciństwa spędzonego w Józefowie.
Ja z całego serca dziękuję za to niezwykłe, powiedziałbym, bardzo dla mnie wzruszające wyróżnienie i niesłychanie miłe. Bardzo za to serdecznie dziękuję, myśląc jednocześnie o tym, że chyba w większym stopniu to wyróżnienie honorowym obywatelstwem pewnie należałoby się mojej mamie niż mnie, bo byłem rzeczywiście małym dzieckiem wtedy. Ale chcę Państwu powiedzieć, że z największą sympatią i z największym wzruszeniem, ale czasami na bardzo poważnie, mimo że były to doświadczenia dziecka, wspominam ten czas tu spędzony w Józefowie, który przecież nie był czasem łatwym ani dla Polski, ani dla mojej rodziny. Nie był czasem łatwym także dla Józefowa, ale był czasem niesłychanie ważnym z punktu widzenia także kształtowania postawy każdego młodego chłopaka, małego dziecka wobec spraw i tych najprostszych, jak i tych spraw najważniejszych. Powiem Państwu tyle, że to był wyjątkowo trudny czas i wyjątkowo trudne warunki funkcjonowania rodziny, która była pozbawiona wszystkiego, łącznie z jakąś nadzieją, że się świat poprawi. Kiedy brakowało, nie było ani co do garnka włożyć, ani na plecy nałożyć. Kiedy rodzice tracili regularnie pracę ze względu na pochodzenie społeczne, ze względu także na poglądy polityczne i przeszłość akowską. Pracowali w przedziwnych różnych miejscach. Potem oboje byli naukowcami, ojciec profesorem, mama po doktoracie.
Ale tu zajmowali się, tata pracował raz, pamiętam, w centrali rybnej, a raz w składzie z magazynów, magazynach makulatury, a inny mama pracowała w fabryce biletów, a potem była nauczycielką muzyki tutaj w domu dziecka, gdzie zresztą uczyła Koreanki małe piosenek polskich, bo to był już okres wojny koreańskiej. To wszystko razem dawało niesłychane doświadczenie. Ale chcę Państwu powiedzieć, że najważniejszym doświadczeniem z tych paru lat jest doświadczenie takie, że nawet w najtrudniejszej sytuacji, nawet z konieczności wyrzeczeń w całym normalnym jakby świecie materialnym otaczającym każdą rodzinę, każdego człowieka, można znajdować źródła ważnych i pięknych i dobrych doświadczeń i można mieć wspaniałe wspomnienia. Można szukać i znajdować źródła postaw, które były ważne potem przez całe życie.